Chciałbym powrócić do pewnego młodego poety, który niejako pierwszy odpowiedział na mój apel o roboczej nazwie Podaruj wiersz za jeden uśmiech, aby czytać poezję lub dzielić się z nią, przekazując mojej skromnej osobie, abym ja puścił ją dalej w świat poprzez kanał, który między innymi do tego celu został stworzony. Już jeden wiersz miałem przyjemność przeczytać Karola Szumkowa, bo o nim mowa, ale to wszystko było w fazie budowy, można powiedzieć, tak w powijakach i to może umknęło. Dlatego teraz już przyłożyłem się zdecydowanie bardziej i krótko o samym autorze. A mianowicie Karol Szumkow urodził się 4 kwietnia 1995 roku w Grudziądzu. Do jego zainteresowań, oprócz poezji, należy również sztuka, muzyka. Warto wspomnieć, że sam gra na gitarze, jest początkującym gitarzystą, ale jego hobby, które cały czas stara się rozwijać, to produkcja muzyki, własnych kompozycji. Chciałbym przeczytać jego dwa wiersze. Szczęśliwy, nieszczęśliwy. Nauczyciel czy hipokryta większy? Kanion czy tylko kreci dół? Wór czy reklamówka? Zaraza czy tylko choroba? Postać dzisiejsza opętana odkrywa emocji huragan, wylewa łzy szczerości, próbując rzeczy przekazać chaosem złamane słowa, które obietnicą nieskalane, skazane na zbezczeszczenie, nie mające jak się bronić.
Niewinny karany przez to, że żyje. Mimo iż negacja nie jest popierana, oczy zamknięte, widzące światło. Tylko przed tym światłem, co dalej? I kolejny wiersz pod tytułem Plaga raka. Infekcja dociera do krwi. Lud chcący z mocą głosu niemo krzyknąć z nadzieją na kolejny czas walki. Obudzone lwy padają z iluzją narastającej ochoty na oszałamiający trupi jad, by jakkolwiek nie zapaść się. Wyjątek tylko z czystej natury albo w stronę słońca lub w mrok. Narodziny zła w każdym kącie. Od wątpliwości chroni ciekawość. Nieświadomie dotykasz dna. Co kryje się u źródła sprawy? Dumnie spoczywające trucizny, by zniszczyć ciało, wnętrze i duszę. Przejmująca poezja, która również trafia, można powiedzieć, wprost do serca. Chciałbym życzyć przy tej okazji, w związku z treścią ostatniego wersu, że nawet jak choroba, zły los zniszczy nasze ciało, to chciałbym życzyć wszystkim, by nikt i nic nigdy nie zniszczyło naszego wnętrza ani duszy, bo dusza nie umiera, jest nieśmiertelna. A dla tych, którzy negują jej istnienie, przypomnę jedynie, że pamięć również nie umiera, dlatego warto po sobie zostawić dobre wspomnienia. Pozdrawiam serdecznie.